Witaj, z tej strony Mariusz. W tym nagraniu porozmawiamy o podciąganiu. Pokażę Ci, jak poprawnie się podciągać, pokażę Ci najważniejsze błędy, które ludzie popełniają w podciąganiu i pokażę Ci, jaka jest progresja, tak żebyś nauczył się podciągać. Czyli jeżeli w tym momencie się nie podciągasz, chcesz się podciągnąć i chcesz zacząć robić to prawidłowo, to wszystko, wszystkiego się dowiesz w tym nagraniu, więc oglądaj. Więc na samym początku zacznijmy od błędów, które najczęściej popełniacie. I teraz taka uwaga, no ja też je popełniałem, yy, więc to nie jest nic złego. Dlaczego też jakby będę mówił o tych błędach? Bo wiele osób tak się podciąga i w różnych krągach jakby to jest normalne. Podciąganie takie kulturystyczne to nazwijmy. No to ja się też tak podciągałem, teraz to troszkę uznaję za błąd. Dlaczego? Ponieważ tam jest dużo ułatwień. Nie angażujemy na przykład mocno najszerszego grzbietu, czyli mięśnia, który chcemy zaangażować i angażujemy na przykład obłe mięśnie. Czyli im szerzej bierzemy sobie uchwyt bardzo szeroko, to angażujemy obły, tutaj ten bok. On często jest bardzo przypinany i polecam go sobie rozluźniać. Nawet teraz sobie możesz zrobić taki test. Sprawdzimy, czy masz przypięty mocno. Zabierz sobie palec, naciśnij tutaj i powiedz, czy cię boli. No mnie boli, ja rozluźniam ten mięsień. I jakby i często podciągamy tak bardzo szeroko, mówię, angażując obły, a mniej najszerszy, więc pierwszy błąd to jest za szeroki uchwyt. Trochę zwężamy uchwyt tak, żeby był na szerokość barków albo troszkę szerzej, to już nie jest problemem. Drugi błąd, czyli kompensowanie sobie tego ruchu w różnych jakby formach, ułatwianie sobie po prostu. Czyli często to jest różne zamachiwanie się, e, angażujesz wtedy całe ciało mocno w tym ruchu i tak dalej. E, oczywiście w niektórych formach crossfitu i tak dalej, no tam jest potrzebna taka forma podciągania. Ale teraz mówimy bardziej o formie fizjoterapeutycznej, to nazwijmy, czyli takiej, która nigdzie cię nieprawidłowo nie obciąża, e, nie wiem, twojego odcinka lędźwiowego i tak by było najzdrowiej i według mojej obecnej wiedzy najlepiej ćwiczyć. Ostatnio widziałeś, dużo na szkolenia jeżdżę, no i to jest właśnie wniosek z tych wszystkich szkoleń, więc idziemy dalej. I takim błędem, to malutkim błędem, no bo tak wiele osób pociąga, jest błąd krzyżowania nóg. Wtedy nie potrafimy odpowiednio spiąć brzucha, pośladków, nie mamy prawidłowej postawy, ale to już jakby musisz sobie sam zobaczyć. Po prostu te podciąganie, które ja Ci pokażę, będzie troszkę trudniejsze. Więc jak teraz robimy? Po kolei podciągamy się. Chwytamy się drążka gdzieś na szerokość barków albo trochę szerzej. Robimy coś, co nazywa się aktywnym zwisem. Tutaj Ci pokażę różnicę. Czyli zwis luźny to jest luźny, jesteśmy cali sflaczali, to tak nazwijmy, a aktywny to jest już angażując e, najszerszy, spinając łopatki i to jest aktywny zwis, więc od tego powinniśmy wyjść do podciągania się. To już nam bardziej jakby też daje impuls do mózgu, jaki mięsień my chcemy zaangażować. Więc jak jesteś w aktywnym zwisie, czyli spi-, spinasz łopatki, tak, spinasz plecy, możesz sobie wyobrazić ruch łamania sztangi, to bardziej zaktywuje twoje plecy. Czyli tutaj mówimy o rotacjach.
Tutaj, żeby więcej o tych rotacjach, to mówiłem, zobacz sobie nagranie, e, jak stać, czyli jak stać w ćwiczeniu, tu nie stoimy, ale, ale to tam mówię właśnie o tych rotacjach, to jest mega ważna sprawa, która daje Ci bezpieczeństwo w ruchu, więc zobacz sobie i tam będzie bardziej to wytłumaczone, jeżeli chodzi o te rotacje. Dodatkowo mamy spięty brzuch, spięte pośladki i podciągamy sobie palce. I taka pozycja jest najbardziej optymalna. Tam właśnie nie, nie, nie kompensujemy sobie odcinkiem lędźwiowym w klatce ani nigdzie. Ona jest też trudniejsza oczywiście do podciągania, ale jak tak nauczysz się podciągać, to po prostu mistrzostwo. Więc tak polecam Ci się yy, podciągać. Spróbuj teraz, to jest troszkę trudniejsze niż normalne podciąganie, ale będziesz miał wiele, wiele korzyści. W takim podciąganiu masz aktywny brzuch, aktywne pośladki, ćwiczysz sobie też mięśnie core, wzmacniasz całe swoje ciało. Oczywiście najbardziej angażujesz najszerszy, ale to jest też dobre dla Twojej sylwetki, dla Twojej postawy, więc spróbuj. Teraz przejdźmy do progresji w tym ćwiczeniu. Jeżeli nie potrafisz się teraz podciągnąć na przykład kilka razy, albo raz, albo w ogóle zero razy, to możesz zacząć od aktywnego zwisu, czyli tego samego początku. Po prostu łapiesz się, napinasz plecy, tak, ściągasz łopatki i aktywnie, ile dasz radę, wisisz. I to już będzie wzmacniało Twoje plecy. To jest początek, żeby, żeby iść dalej. Jeżeli już ta, w taki sposób się wzmocnisz, wtedy przechodzimy do e, dalszej progresji. I tutaj mamy podciąganie się z gumą. Jeżeli mówiłem Ci o tej zasadzie właśnie nogi proste, to teraz możesz się podciągać na wyprostowanych nogach z gumą. Tutaj też na, w nagraniu widzisz, jak, jak to robić. Czyli to mamy podciągania z gumą. I kolejnym progresem dla Ciebie może, mogą być podciągania negatywne, a tak naprawdę nie podciągania, tylko opuszczania, bo się opuszczamy. Czyli dajesz sobie podwyższenie, wskakujesz na drążek. Teraz ważne, jak wskakujesz, to musisz zaktywować te plecy, napiąć je i wolniutko się opuszczać. To nie może być puszczenie. Ty nie możesz puszczać się, że po prostu puszczasz mięsień i spadasz. Ty musisz robić kontrolowany ruch. Czyli tutaj też możesz zwrócić uwagę na tempo, żeby wolniutko się opuszczać. Na przykład odliczać sobie jeden, dwa, trzy. To będzie bardzo mocno, mocno wzmacniało twoje plecy i spowoduje, że za jakiś czas będziesz potrafił się poprawnie podciągać. Jeżeli już tak potrafisz, możesz sobie przejść do normalnych podciągań. Tutaj, co jest ważne, możesz jeszcze wplatać w ten trening, żeby wzmacniać te najważniejsze mięśnie, jakby wzorzec ruchu podciągania, ćwiczyć. Wrzuć w swój trening ściągania drążka, tylko w taki sposób, jak się podciągasz. Czyli jak się, teraz jak już wiesz, jak się podciągać, tak, to robisz ściągania drążka, ale dość wąsko, tak, na szerokość barków, no troszkę szerzej. I ściągania robisz od góry prosto w dół tutaj, pyk. Czyli idzie ściąganie drążka tutaj do, do klatki, tak? Nie robisz żadnych przechyleń, takich ściągań drążka, tylko pyk, ściąganie drążka tutaj. Więc mając te kilka progresji, na pewno uczysz się prawidłowo podciągać. Na to oczywiście potrzebujesz czasu. Jeżeli to jest twoim priorytetem w treningu, to możesz sobie, możesz się nawet podciągać trzy razy w tygodniu. Przynajmniej dwa razy w tygodniu, żeby podciąganie było gdzieś tam w twoim treningu i powoli sobie będziesz wzmacniał i, i dasz radę. Jeżeli już potrafisz się dużo razy podciągać w taki sposób, możesz sobie utrudnić podciąganie i dodać tempo. Ja teraz rozpisując gdzieś tam treningi podopiecznym, często im dodaję tempo, jak już potrafią fajnie ćwiczyć, mają fajną technikę i liczysz sobie na przykład tempo właśnie, podciąganie dość dynamicznie na jeden, tak, opuszczanie na trzy albo na cztery, czyli cztery sekundy opuszczania. O, spróbuj sobie w ogóle to, to sobie spróbuj, jaka, możesz sobie sprawdzić, jak to zaangażuje twoje mięśnie. Zrób sobie na przykład e, opuszczanie w podciąganiu, czyli ten ruch ekscentryczny na sześć, siedem, osiem sekund. Całkowicie inaczej to zaangażuje twoje plecy i będziesz miał takie zakwasy, że u. Więc tempo to jest ważna sprawa, też sobie możesz je e, e, sprawdzać w treningu, szczególnie w tych podciąganiach. Więc to było na tyle. Leć na trening, wykorzystaj moje wskazówki, zacznij podciągać w taki sposób, za, zauważysz zmianę, prędzej czy później twoje e, mięśnie będą bardziej e, aktywne, rozbudujesz swoje plecy, więc spróbuj. Co mogę dodać? Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, kliknij sobie tutaj na subskrypcję, bo teraz dość dużo fajnych, wartościowej, fajnych nagrań, wartościowej wiedzy będę e, wrzucał. A jak masz jakieś pytania albo chcesz jeszcze więcej, to zapraszam na Facebooka, tutaj też Ci się link e, pojawi, więc albo subskrybuj, albo Facebook i jesteśmy w kontakcie. Trzymaj się, na razie.